Czy kierunki ścisłe na uczelniach technicznych faktycznie przewidziane są tylko dla mężczyzn? Czy kobiety mogą czuć się na nich równie dobrze? Podczas dnia otwartego tylko dla dziewczyn Politechnikę odwiedziła Kasia Druć.
Na Politechnice walczy się ze stereotypem, jakoby jest ona uczelnią tylko dla płci brzydkiej. Dziewczyny na Politechniki to ogólnopolska akcja. Hasło tegorocznej edycji brzmi: Innowacja jest kobietą.
Chętne dziewczyny, które chcą przyjść na Politechnikę, chcemy pokazać, że to wcale nie jest trudne i że grunt właśnie to się nie bać, bo Politechnika jest otwarta na dziewczyny, chcemy przełamać ten stereotyp i pokazać, że bardzo mile je tu przyjmiemy, że pomożemy we wszystkim, że ten dzień i ta uczelnia też jest właśnie dla nich.
Podczas dnia otwartego tylko dla dziewczyn zorganizowano dyskusje, warsztaty taneczne, prezentacje kół naukowych i konkursy. Wszystko po to, aby pokazać, że Politechnika jest też dla dziewczyn.
Konkurs polega na tym, że odwiedzając każde stanowisko koła naukowego odpowiadają na proste, krótkie pytanie albo zadanie do wykonania, jak na przykład wsiąście i do, do bolidu w pięć sekund, co jest podobno bardzo trudne i wręcz niewykonalne, <laughs> jak to mówi P W R Racing Team. Za wykonane zadanie, odpowiedziane pytanie zdobywają jedną literę, e, która ułoży hasło. I te kandydatki, które ułożą hasło, e, mogą właśnie wygrać nagrodę, którą są przygotowane dla nich zestawy kosmetyków.
Uczennice szkół średnich dały się przekonać.
Ta akcja Dziewczyny na Politechnikę była bardzo świetnym pomysłem, ponieważ sama miałam iść na uniwersytet, a dzisiaj przekonałam się do tego, że jednak Politechnika jest jak najlepszym wyborem.
No to nie ma znaczenia, czy ktoś jest dziewczyną, czy ktoś jest chłopakiem. Jeżeli się chce, no to można.
Dzień otwarty tylko dla dziewczyn przyciągnął mnóstwo potencjalnych studentek Politechniki Wrocławskiej. Czy wraz z nami przywitają nowy rok akademicki? Mamy taką nadzieję. Dziewczyny, czas podbić Politechnikę. Jest tutaj dla nas cała masa miejsca. Dla wiadomości studenckich Kasia Druć.